Potrzebuję niedużego auta segmentu B, które w zupełności wystarcza mi pod względem dynamiki czy przestrzeni, ale często jeżdżę po bardzo złych drogach. Jednak nie chcę tradycyjnego crossovera i co wtedy? Odpowiedzią na to jest Ford Fiesta Active. Crossovery stały się modne, ale jednak nie każdemu przypadły do gustu. Znam wielu przeciwników tych aut i nawet ich rozumiem. Mają bowiem swoje wady, których nie da się ukryć. Wysoko umieszczony środek ciężkości czy wnętrze nie do końca przestronne, ale mają jedną dużą zaletę. Wyższy prześwit i często zawieszenie, które świetnie spisuje się na drogach nieutwardzonych. A gdyby tak tę dużą zaletę przenieść do zwykłego auta osobowego, a nadwozie uzbroić w chroniące je osłony? To właśnie uczyniono. Fiesta Active stoi wyżej o dwa centymetry, ma też osłonę układu napędowego oraz przedni zderzak pozbawiony dokładki pod spodem, którą łatwo urwać. Czarne elementy nadwozia i nadkoli chronią lakierowane obszary przed obiciami kamieni, które mogą wylecieć spod kół podczas jazdy. Tak, zdaję sobie sprawę z tego, że dla wielu klientów ma to znaczenie wyłącznie estetyczne. Po prostu takie samochody ludziom się podobają, ale ma to również zastosowanie funkcjonalne. Bo jazda po takich drogach zwykłym samochodem osobowym niesie za sobą duże ryzyko uszkodzenia podwozia. No i na pewno też nie należy do komfortowych, chyba że poruszamy się na ogumieniu o wysokim profilu, ale tutaj opony mają rozmiar dwieście pięć na czterdzieści pięć i są założone na siedemnastocalowe obręcze kół, więc są bardziej sportowe niż terenowe. A mimo to Fiesta Active wręcz płynie po nierównościach. To zdumiewające, jak ten samochód radzi sobie na fatalnych drogach, które nie robią na nim żadnego wrażenia. W dużej mierze to zasługa wyższego prześwitu, ale także amortyzatorów z hydraulicznym tłumikiem odbicia. Wiem, jak to brzmi. Szeroko ten temat i mam nadzieję jasno opisałem na blogu P G D i zachęcam Was do przeczytania, bo to dość ciekawe. A gdybym Wam teraz opowiadał o wszystkich szczegółach, to najzwyczajniej umarlibyście z nudów. Pokrótce chodzi o to, że przednie amortyzatory w tym samochodzie w fazie pełnego otwarcia, czyli coś, co na takiej drodze występuje dość często, nie stukają, tylko w sposób bardzo płynny dochodzą do maksymalnego rozciągnięcia. To sprawia, że podwozie nawet w skrajnie złych warunkach pracuje cicho i to na ogumieniu, któremu przecież daleko od terenowego. To zupełnie zmienia oblicze miejskiej Fiesty, którą równie dobrze podjedziesz pod wysoki krawężnik, jak i pojedziesz na ryby, na grzyby, na działkę, do której prowadzi droga szutrowa biegnąca przez las czy pola.
Bardzo istotne jest również to, że tę wielką zaletę uzyskano bez poświęcania właściwości jezdnych na drogach utwardzonych. To wciąż Fiesta, którą doskonale znamy, czyli kapitalnie jeżdżące autko, jest zwinne i zachęca nawet do dynamicznej jazdy. Jest również, zwłaszcza w tej wersji, niebywale komfortowa. Zresztą nie od dziś uważam, że spośród wszystkich samochodów segmentu B to właśnie Ford Fiesta najlepiej nadaje się na długie trasy, zwłaszcza jeżeli pod maską pracuje silnik benzynowy jeden zero EcoBoost. Mamy tutaj najsłabszy dla tego modelu wariant stukonny silnika, który już doskonale znacie z moich poprzednich testów, więc nie będę się specjalnie rozgadywał. Tyle tylko, że mamy tutaj troszeczkę mniej mocy. Silnik zapewnia oczywiście dla takiego auta bardzo dobrą dynamikę. Przyspieszenie do setki trwa jedenaście sekund. I jest też elastyczny pod jednym warunkiem, że utrzymujecie obroty powyżej dwóch tysięcy obrotów na minutę, dlatego że poniżej silnik po prostu buczy i wibruje, przez co daje do zrozumienia, że nie chce przyspieszać. Sześciobiegowa skrzynia manualna pracuje bardzo precyzyjnie i to jej zasługa, że auto jest tak dobre w trasie, ponieważ ma długie przełożenia, co oczywiście sprawia, że silnik pracuje na niskich obrotach przy wysokich prędkościach, co oczywiście przekłada się na niski poziom hałasu, na przykład podczas jazdy autostradowej. Tyle tylko, że ma to również przełożenie na jazdę miejską, do której trzeba się przyzwyczaić. Jest dość specyficzna w porównaniu z konkurencją. Fiestą jeździmy o jeden bieg niżej. Wiem, że to dla Was istotne, więc króciutko, ile pali Fiesta Active na autostradzie przy prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę, siedem i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. Jeżeli prędkość wynosi dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, spali o trzy litry mniej, czyli cztery i siedem dziesiątych litra, a w mieście pięć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Wnętrze jest równie ważne w takich samochodach jak wygląd zewnętrzny, dlatego zadbano tutaj o kontrastowe, rozweselające atmosferę wstawki, ale mamy w Fieście Active również bardzo bogate wyposażenie, którego częścią są między innymi sportowe fotele z kontrastującymi elementami wyjątkowymi tylko dla tego modelu. Zresztą takie elementy jak te sportowe fotele, gruba, mięsista kierownica czy czarna podsufitka przypominają bardzo atmosferę znaną już z Forda Fiesty S T Line. A tak poza tym kabina nie rozpieszcza przestrzenią, chociaż akurat z przodu jest jej w sam raz, a pozycja za kierownicą moim zdaniem jest bliska idealnej. Gorzej z tyłu, gdy siądziecie za wyższą osobą, może brakować miejsca na nogi, nawet dla dzieci, które są posadzone w fotelikach. Podobnie jest z bagażnikiem, którego pojemność dwieście dziewięćdziesiąt dwa litry to raczej dolna półka segmentu B. Podwójna podłoga wymaga dopłaty dwieście trzydzieści złotych, moim zdaniem warto. Podsumowując, czym jest Ford Fiesta Active?
Po pierwsze, jest samochodem, który wygląda jak crossover i jeżeli komuś się podoba, to go kupi. To banał, który aż głupio brzmi, ale wierzcie mi, że ludzie kupujący samochody typu S U V i crossover kierują się głównie tym argumentem. Po drugie, jest samochodem dla mnie, bo ja nie potrzebuję dużego auta, ale drogi, które widzieliście na wideo, to trzydzieści do czterdziestu procent dróg, które otaczają moją okolicę, w której mieszkam i często po nich jeżdżę. Są to drogi gruntowe, szutrowe, dziurawe, wyboiste i czasami tak zniszczone, że naprawdę podróż nimi jest wyjątkowo nieprzyjemna. Dlatego Fiesta Active byłaby dla mnie ideałem. Ile takie auto kosztuje? Podstawowa wersja, już dobrze wyposażona, z silnikiem stukonnym, to wydatek sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset złotych. cztery tysiące złotych więcej zapłacisz za odmianę studwudziestopięciokonną i kolejne dwa tysiące czterysta dołożysz do wersji stuczterdziestokonnej. W mojej opinii, i mówię to całkiem szczerze, Fiesta Active z silnikiem stukonnym to jest tak. I jest to jedyny wariant, który można wyposażyć w automatyczną skrzynię biegów. Zresztą sami możecie poznać ten samochód, odwiedzając salon Forda grupy P G D, gdzie umówicie się również na jazdę testową, do której Was zachęcam, zwłaszcza na złych drogach, bo wtedy Fiesta Active pokazuje swoje najmocniejsze strony.